Dzisiaj właśnie nadszedł ten dzień, kiedy ogłaszamy ten program ochrony zwierząt do 2030 roku w naszym mieście. Wygląda na to, że jest to program pionierski, który powstał przy współpracy i w dialogu z NGO-sami zajmującą się pomocą zwierząt bezdomnym. Wielu bielszczanom na sercu leży dobro zwierząt. Chcemy ograniczyć też populację tych zwierząt bezdomnych, bo takie są trendy i można to robić w sposób humanitarny. No i chyba to jest dobry przykład, że w dialogu społecznym takie projekty powstają. Nie było łatwo, bo wiadomo, że tutaj różnice zdań się pojawiają, to jest naturalne, ale po paru miesiącach doszliśmy do wspólnego celu i mam nadzieję z korzyścią dla mieszkańców i dla naszych miłusińskich.
Przez pierwszy rok bardzo intensywnie z ekspertami pracowaliśmy nad diagnozą. Zostały przeczytane i zebrane wszystkie dane, wszystkie rzeczy, które są związane z lokalnym programem opieki nad zwierzętami bezdomnymi, z przepływem zwierząt w schronisku, z tym, jak wygląda sytuacja zwierząt dzikich. Zostało też, co jest ważne, bardzo ważne, zostało przeprowadzone takie badanie jakościowe, warsztaty i konsultacje i tutaj brało w tym udział kilkanaście lokalnych podmiotów. Były to organizacje zajmujące się pomocą zwierzętom, lokalni opiekunowie kotów wolnożyjących, też miałyśmy takie spotkania, również wolontariusze miejskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt i wszystkie podmioty, czyli i kierownictwo schroniska, pracownicy schroniska i przedstawiciele Urzędu Miejskiego. I na podstawie tego zostały wyciągnięte wnioski i na podstawie tych wniosków dopiero zaczęliśmy pracę po ponad roku nad samą tą polityką, więc jest to naprawdę zrobione, myślę, że w sposób profesjonalny i tak jak ma być, czyli najpierw sprawdziliśmy, jak jest, jakie są problemy, co chcemy rozwiązać, co chcemy zrobić, a dopiero później opracowaliśmy te cele.
Wielokroć się spotykaliśmy, nieraz były bardzo trudne te rozmowy, ale myślę, że ważne jest to, co już kiedyś powiedziałem w Warszawie, kiedy wspólnie odbieraliśmy tą nagrodę, że mam wrażenie, że jesteśmy na tej samej drodze, idziemy w tym samym kierunku i próbujemy gdzieś tam wspólnie przekładać to, co zapisane w prawie i to, co my musimy w tych sprawach samorządowych, na co musimy zwracać uwagę, oraz to, co rodzi się w waszych głowach i w waszych sercach. I myślę, że na bazie tej współpracy mamy dzisiaj ten dokument.
Myślę, że dotychczas byliśmy, a teraz jeszcze bardziej będziemy miastem, które jest kojarzone z tym, że dbamy o zwierzęta i o te bezdomne, i o te, które są w domach naszych mieszkańców, i to jest właśnie efekt kolejny tych działań.